Automatyzacja księgowań. Program Symfonia Finanse i Księgowość pozwala na usprawnienie czynności wykonywanych w systemie poprzez automatyzację procedur. I tak dokumenty V A T mogą mieć przypisane konta księgowe, aby były możliwe automatyczne księgowania. Definicję automatycznych księgowań wprowadza się w oknie Ustawienia, Parametry stałe, Rejestry i konta V A T. Na zakładce Maski kont należy w odpowiednich wierszach przy wybranych rodzajach dokumentów wskazać konta, które będą automatycznie wprowadzane w tym dokumencie podczas jego rejestracji. W odpowiednich kolumnach powinny być wpisane konta dla kwot netto, brutto, V A T u należnego i V A T u naliczonego. Dla przykładu dokument F V S, czyli faktura V A T sprzedaż, będzie dekretowana w następujący sposób. Kwota netto będzie trafiała na konto siedemset dwa dwa, V A T należny na konto dwieście dwadzieścia jeden jeden, a rozrachunek, czyli należność na konto dwieście jeden trzy jeden i na odpowiednią kartotekę kontrahenta. Należy zwrócić uwagę na to, że w kontach księgowych, w których występują kartoteki lub słowniki, jest wprowadzony znak X. Podczas automatycznej dekretacji numer kontrahenta jest pobierany z nagłówka dokumentu. To oznacza, że użytkownik nie musi już nic uzupełniać w księgowaniu kwoty brutto. Podobne ustawienie jest dla faktury zakupu. Mianowicie kwota netto będzie trafiać na konto trzysta trzy, rozliczenie zakupu, V A T naliczony na rozliczenie V A T u naliczonego, natomiast zobowiązanie na konto dwieście dwa trzy jeden i odpowiedniego kontrahenta. Drugim sposobem automatyzacji księgowań jest utworzenie wzorca księgowania. Taki wzorzec można wykonać na podstawie innego dokumentu. Jako przykład weźmiemy dokument, na którym został zaksięgowany zakup paliwa z pięćdziesięcioprocentowym odliczeniem podatku V A T i siedemdziesiąt pięć procent kosztów uzyskania przychodów. Po otwarciu tego dokumentu należy zapisać go do wzorców, korzystając z przycisku strzałki, czyli zapisz oraz do wzorców. Następnie w polu nazwa operacji należy wpisać odpowiednią nazwę.
i zatwierdzić przyciskiem OK. Od tego momentu można już korzystać z tego wzorca dekretacji za pomocą przycisku Użyj wzorca w oknie wprowadzania dokumentu. Po kliknięciu tego przycisku użytkownik ma do wyboru dwa polecenia: Skopiuj ze wzorca lub zastosuj do dekretacji. W obu przypadkach zostanie otwarte okno z wzorcami, które użytkownik wcześniej przygotował dla konkretnych rodzajów operacji gospodarczych. W wyświetlonym oknie jest tylko jeden wzorzec dla paliwa, ale można tworzyć dowolną liczbę wzorców. Podczas wybierania ich do skopiowania lub dekretacji można kierować się jego nazwą lub podglądem zawartości wzorca widocznym w prawym panelu okna. Po skopiowaniu danych ze wzorca pozostaje zmienić daty oraz numer dokumentu, a także kwoty w rejestrze. Następnie należy uzupełnić rozrachunki i zapisać do bufora.